Zawada. Nowe Miasto. Kokoszyce. Jedłownik Turzyczka Karkoszka. Jedłownik Osiedle. Wilchwy. Radlin Drugi. Trzydziestolecia Piastów Dąbrówki. Stare Miasto. Jesteśmy w samym centrum, w sercu Wodzisławia Śląskiego. Dziewięć dzielnic, dziewięć różnych społeczności. Miejsca z problemami, ale przede wszystkim z aspiracjami. Miejsca, w których mieszkamy, nasze małe ojczyzny. Niby dziewięć tak różnorodnych, to piękne, ale łączących i budujących jedną wspólnotę, wspólnotę naszego miasta, Wodzisławia Śląskiego. Dziewięć w jednym tworzy jedność, wspólnota Wodzisławia Śląskiego. Jedno miasto, Wodzisław Śląski, dziewięć dzielnic. Każda dzielnica ma swoich przedstawicieli, których wybieramy co cztery lata. Są to rady dzielnic. W radach dzielnic wybierany jest przewodniczący zarządu i przewodniczący rady. Rady dzielnic wybierane przez mieszkańców są organem pomocniczym Rady Miasta Wodzisław Śląski. Dysponują budżetem. Jest to fragment budżetu miejskiego, a więc budżetu nas wszystkich wodzisławian, który zgodnie z algorytmem dzielącym ilość ludzi i terytorium dzielnicy przypisywany jest rokrocznie do dysponowania, a każde wydatki muszą być zatwierdzane, uzgadniane z prezydentem i Radą Miasta Wodzisławia Śląskiego. W ten sposób poprzez Rady Dzielnic wzmacniamy małe ojczyzny. W Wodzisławiu dzieje się to od bardzo dawna. Jedno miasto, dziewięć dzielnic. Reprezentacje Rada Dzielnicy, Rada Miejska i prezydent. Współodpowiadamy za miasto z różnymi kompetencjami. Organ pomocniczy Rada Dzielnicy i wykonawczy, jakim jest prezydent z urzędem i jednostkami.